Po raz kolejny spotykamy się na Brzance, na biegu. Rodzinna, bardzo fajna impreza, biegowa, sportowa. W tym roku także po raz drugi Nordic Walking. Bardzo jestem zadowolony, wielu uczestników i przede wszystkim promujemy taki zdrowy, sportowy tryb życia.
Bardzo fajny bieg, przepiękna trasa, malownicza, wśród drzew, ptaki pięknie śpiewały, ale było też trudno.
Tak, bardzo wymagająca, dużo było pod góreczkę, ale było chwilę, co można było się odprężyć, zrelaksować, podziwiać widoki.
Dość ciężko było, spodziewaliśmy się, że będzie troszkę łatwiej, ale no ta góra trochę nas wymęczyła.
Ciężko, bo po błocie cały czas, pierwsze chyba sześć kilometrów. Trzeba było uważać, bo było ślisko, ale trasa super, na pewno tutaj za rok wrócę.
Był też bieg z przeszkodami, bo miejscami było tak dużo błota, że rzeczywiście trzeba było się skupić na tym, żeby nie zaliczyć gleby.
Trzeba było się troszeczkę postarać.
Ale kurczę, piękne widoczki.
Organizacja jest bardzo dobra. Trasy są oznaczone, tych znaków jest naprawdę dużo, że no, nie można się zgubić.
Są miejsca, gdzie można się napić.
Nie ma do czego się doczepić, jest rewelacja.
Pierwsze miejsce, drugie miejsce w biegu dzisiaj zajęły, także gratulacje dla nich. Są, są po prostu genialne. Nasze...
Bardzo pozytywnie ogólnie rzecz biorąc, podoba mi się i myślę, że następnym razem też będę brała udział. Pogoda nam dzisiaj dopisała, rewelacja. Mamy nadzieję, że jeszcze za rok się tutaj pojawimy.
Piękne przeżycie, polecam każdemu.
Także nic, tylko biegać.
W przyszłym roku kolejna edycja, także już w tym roku zapraszam. Myślę, że będzie podobnie jak w tym roku, czyli piękna, słoneczna pogoda, bardzo dobra trasa, praktycznie cały czas w terenach leśnych, więc naprawdę można też podziwiać piękną przyrodę tutaj najwyższego szczytu pasma Brzanki i najwyższego szczytu powiatu tarnowskiego.